Dzień dobry. Dzisiaj mamy niedzielę, godzina 11:30, 25 wrzesień 2022 roku. Bufor nagrzany mamy po wczorajszym paleniu kospelem prawie 40 stopni, 30 i na dole mamy też prawie 30. Wyłączę tutaj zasilanie grzejników, żeby się nie włączyły. Na 90 stopni jest, jeśli osiągnie bufor 90 stopni, to sterownik dopiero puści wodę na grzejniki. Woda jest ustawiona na tym zaworze, ta co idzie na grzejniki, miesza się z powrotem i prawie że z góry tutaj buforu, mieszając się z gorącą wodą na buforze, na grzejniki idzie około 40 stopni. Tak, dzisiaj mam w planach napalić, nagrzać bufor bez puszczania na grzejniki sosną i świerkiem, bo tutaj mamy sosnę i świerk. Jak widać, tutaj mam pełen koszyk z górką, czyli to będzie jakieś półtora wsadu do atmosa i tutaj kilka drzewek na rozpałkę. Dobra, zobaczymy, co tutaj widać na tych ściankach, tylko wezmę sobie latarkę, żeby było lepiej to widać. Palone było ostatnio też drzewem sosnowym. Tutaj mam jeszcze kawałek twardego drzewa, który sobie leżał tutaj. Tutaj z boku on sobie leżał i tyle zostało. Tyle się po prostu nie spaliło, nie zgazowało. Dobra. I tak, dół. Popielnik. Popielnik też wyczyściłem, bo wczoraj czyściłem. Wczoraj albo przed, chyba w piątek czyściłem. No dobra. I napalimy sosną, zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Tak, muszę wyciągnąć tutaj to. No to też jest jakaś sosna chyba, albo nie wiem co to jest, bo jakieś lekkie, ale może już wypalone i suche mocno. No dobra. Co, poukładam tutaj na rozpałkę tych takich cienkich listewek. Tutaj mam trochę papieru, pudełko po tabletkach. Dzisiaj się przydał ibuprom. Wczoraj byłem wieczorem w gościnie, przepraszam tego palca na kamerze, w gościnie u sąsiada.
O, tu jeszcze takich trocin. O. To są takie trocinki po rąbaniu, po cięciu drzewa. No one już mają Muszę wam powiedzieć, że kilka ładnych lat. Także jest fajne, wszystko suche. No dobra. Tak, wrzucimy sobie tutaj też jakieś takie jeszcze troszkę większe. Ok. Teraz tak, żeby rozpalić jeszcze raz. Wyciągamy, otwieramy tą dźwignię, wyciągamy, co powoduje, że od razu z górnej komory wychodzi dym prosto do komina, co ułatwia rozpalanie. Włączymy sobie Atmosa. Temperatura na Atmosie 20 parę stopni. Regulator do dmuchawy na 0 do rozpalania. Ten na razie jest nieistotny w ogóle. No dobra. Tutaj mam taki przyrząd do rozpalania, co już go znacie z moich poprzednich filmów i sobie to rozpalam. Tutaj od tej strony, celując od dołu w to drzewo, co jest podłożone. Ciąg idzie powietrza do góry, czyli powietrze teraz zasysa od dołu i zaraz się rozpali. Nie używam do rozpalania ani tektury, ani innych papierów, ani śmieci, bo to nie ma sensu. Lepiej wrzucić trochę suchej sosenki takiej porąbanej, trochę jakiś trocin i to się samo ładnie rozpali. No dobra, myślę, że dało radę. Zaraz zobaczymy. O, ładnie. Chyba huczy. Tak jest to. Możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda od dołu. Drzwiczki dolne zostawię otwarte.
Jak o, latarka poleciała. I jak się tutaj rozpali, to będę dorzucał tutaj sosna, jest sosna i świerk. No i zobaczymy, jak to będzie się sosenka sprawowała. Co my tutaj mamy? Ciśnienie na instalacji 0,8. Na wyjściu z Atmosa 24 stopnie. O właśnie, jeszcze chciałem pokazać tutaj ten regulator ciągu, miarownik ciągu albo miarkownik ciągu. Tutaj jest ten taki analogowy, tutaj jest łańcuszek i jeśli jest otwarte, jeśli jest kocioł zimny, to klapka jest otwarta w ten sposób. No, a później pokażę, jak się trochę nagrzeje, jak wygląda właśnie z tej perspektywy ta klapka. Pompa jest wyłączona, jak nie osiągnie kocioł na wyjściu wody 72 stopnie, to się nie włączy. Jeśli osiągnie, to ten sterownik załącza dopiero tutaj pompę, która ładuje bufor. Temperatura na czopuchu, no niestety nie mogę sobie z nią poradzić. Przy rozpalaniu jest 100 stopni. Zaraz może jeszcze pójdziemy, zobaczymy. O, tutaj sobie, jak widzicie, naniosłem trochę drewna, żeby sobie schło. Przy rozpalaniu z komina też nic nie widać. Nie widać coś tam delikatnie. Chmury są, także może powiększę trochę. No osobiście to wam powiem, że jak są to chmury, to ciężko jest zauważyć, żeby coś leciało, no ale coś na pewno musi lecieć. No dobra. Co do kospela. Kospel jest wyłączony. Nie będzie dzisiaj nam grzał wody, słońca dzisiaj nie ma, ale temperatura jeszcze do wody użytkowej została prawie 50 stopni. W tej chwili na dachu mamy na solarach 31 stopni. Także będzie słonecznie, to się nagrzeje. Jeśli nie, to zaraz tutaj Atmos też dogrzeje wodę CW. A jeszcze tak myślę właśnie, że jak będę palił Atmosem, a będzie tutaj nagrzane, to tutaj są takie zawory, chyba ja wezmę, zakręcę, żeby po prostu Atmos tylko mi grzał bufor. I to właśnie uczynię już w tej chwili. Tutaj mamy zasilanie. O.
O, idzie sobie do góry. To będzie ten zawór. O, ja go może całkiem go nie zamknę, ale delikatnie go tylko uchylę, żeby trochę jednak ładowało ten bufor, ale resztę ciepła będzie szło tutaj na bufor do ogrzewania. No dobra, co my tam mamy teraz na Atmosie? Się rozpala, temperatura 32 stopnie, 33 stopnie, o tutaj widzimy na tym termometrze. Temperatura spalin 108, 160. Już tak myślę, żeby powalczyć z wentylatorem tutaj w Atmosie wyciągowym, żeby tak ustawić, żeby on sobie pykał. Jeśli temperatura będzie troszeczkę spadać, to żeby się włączył, a jeśli się trochę nogrzeje, żeby się wyłączał. Ale ja to przetestuję też dzisiaj. Zobaczymy, jak tam tutaj żar mamy. No jeszcze chwilę. Dobra, widzimy się za chwilę, jak będę ładował już wsadem docelowym. Minęło parę minut. Myślę, że tutaj możemy już śmiało dołożyć wsad. Na Atmosie szybciutko rośnie temperatura 60 stopni. Pompka nie działa. Także dołożymy teraz wsadu. Tu już mamy żarek się robi i drewno. Dzisiaj jest sosna i świerk. Cały piec załadujemy, cały kocioł tym drewnem. To nie wiem, czy się zmieści, chyba się zmieści. No to jeszcze jakiś taki krótszy kawałek by się przydał, ale nie ma. No trudno. O, tam to myślę, że się szybciej spali. Na dole. O, myślałem, że na półtora wsada będziemy mieli tego drewna, a no niestety jeden cały wsad. Może tu jeszcze coś. A to stare chyba też jeszcze mi, nie wiem, czy mi wejdzie. Nie, nie wejdzie. Dobra. To damy innym razem. No tu jeszcze mam kawałek takiej sosny. Może mi się uda. Nie uda mi się. Dobra. To będzie tak. Czyli z całego koszyka został tylko jeden taki większy kawałek. Dobra. Zamykamy. Zamykamy dolne drzwiczki i przełączam na gazowanie.
Były drzwiczki otwarte, to temperatura na czopuchu spadła do 90 stopni. Wyjście wody ciepłej z Atmosa w tej chwili jest 64 stopnie. Prawie 70 na oryginalnym termometrze. No i jak widzimy, miarownik ciągu już była klapka tak otwarta, w tej chwili już jest przymknięta, czyli on działa cały czas od początku. Jeśli tylko temperatura tutaj na wyjściu nam rośnie, to miarownik ciągu pilnuje to, żeby tam przymknąć tą klapkę. Jak mówiłem, że ta klapka się nie zamyka w poprzednich filmach do końca, bo jest fabrycznie ustawiona tak, że tutaj musi być zawsze szczelina około 5 mm. No dobra, cóż, widzimy się za jakiś czas. Pozdrawiam. Godzina 12:05, sosna się pali, bufor się ładuje, temperatura na kospelu tutaj mamy 80 stopni, prawie 80. Jak wygląda przymknięcie tej klapki? No jeszcze trochę jej zostało. Mamy tutaj ustawione na jakieś 85 stopni. Także jeszcze trochę jej zostało, żeby się zamknęła, a mam to jeszcze 10 stopni. Za 10 stopni będzie zamknięta. Ciśnienie stoi na razie sobie w miejscu. Góra bufora 55 stopni. Tu jeszcze nie widać, żeby coś tam rosło. Jak wygląda tutaj ta sosna, jak się pali, zaraz zobaczymy. O, muszę wam powiedzieć, że jest sam żar. Jeszcze tylko skorzystam z pogrzebacza. Ale słyszę, że się ładnie gazuje, także wszystko jest ok, czyli prawie po godzinie palenia, tutaj nic nie widać, żeby coś tam... O! Przełączyłem to od razu słychać, jak gazuje. Teraz pobawić się tym termostatem, już tutaj troszeczkę go przeregulowałem. Zobaczymy, czy on się wyłączy. Ok, widzimy się za jakiś czas. Witam ponownie. Mamy godzinę 13:30. Sosna się pali.
Góra buforu 70, 70, tu dobiję do 40, tu mamy 30 na samym dole. Grzejniki wyłączone, nie ciągniemy na grzejniki. Temperatura na atmosie prawie 80 stopni. Tutaj mamy na wyjściu 72 stopnie, temperatura spalin 150 stopni. Trochę tutaj tego taka niska temperatura, bo tutaj trochę się bawię tym termostatem do spalin. Jak się troszkę nagrzeje, to dmuchawa się wyłącza. Zobaczymy, ile mamy tej sosny po tym czasie palenia. Ile tego nam wsadu zostało. O, no jak widzicie, prawie cały wsad się już wypalił. Czyli dołożymy jeszcze sosny. Może dołożę najpierw to, co się nie spaliło. O, i tutaj już naprzynosiłem trochę świerk. Świerk. O, taki wielki kawał sosny. Nie wiem, czy się zmieści, powinien zmieścić. O, świerk i sosna. Dobra. Mam nadzieję, że to już na pewno wystarczy do nagrzania całego buforu. Dobra, zamykamy, niech się gazuje, niech się grzeje. Jeszcze troszkę tutaj powalczę z tym termostatem, żeby delikatnie temperatura wzrosła. Nie 72, tylko żeby było 80 parę stopni. I widzimy się za jakiś czas. Witam, witam ponownie. Godzina 15:22. Bufor jest prawie cały załadowany. No prawie 80 stopni. Wszędzie 75 na dole. Ile zostało nam tutaj drzewa? Po tym drugim razie, co jeszcze tam dołożyłem trochę. No tutaj jeszcze już się dopala. Temperatura na wyjściu 81 stopni, ciśnienie 1,4. Temperatura na czopuchu 200 stopni. I teraz co odnośnie klapki. No jest ustawione na 85 stopni, jest 81 stopni. No zobaczcie, ja pokręcę tutaj troszkę, zmniejszę na 80 stopni, tyle ile jest w tej chwili na piecu, na kotle. O, to jest 80 stopni, czyli klapka jest zamknięta.
5 mm tam jest luzu. Tutaj jest 80, ciut powyżej 80, 81 stopni, tyle co jest w tej chwili tutaj na termometrze, czyli dajemy na 85, damy na 90 na maksa. O, tyle jest 90, tyle jest 80. Czyli to sobie tak pracuje na tym łańcuszku. No dobra, czyli zaraz mi się kończy tutaj ładować bufor. Na termometrze jest 88 stopni tutaj na tym atmosowym. W środku. Teraz tak, zainstalowałem sobie, bo ja zaraz puszczę ogrzewanie. No jeszcze tak poczekam ze 20 minut. Ale to już będzie w następnym filmiku. Jutro rano go dokończę, jeszcze przed wyjazdem do pracy. I go wyślę, to będzie krótki film o tym, ile czasu się bufor rozładowywał, bo jak teraz sobie go włączę, dopiero mamy godzinę 15, także myślę, że zobaczymy jeszcze przed spaniem, ja szybko chodzę spać, także przed spaniem jeszcze zobaczymy, ile jeszcze tutaj ciepła pozostało w buforze i może się obudzę w nocy, także dogram i zobaczymy, ile pozostało w buforze, czy pozostało w ogóle, czy nic nie pozostało. Pompę ustawimy na, tak jak zawsze, tutaj na dwójeczkę, dlatego że jedynka to nie pcha wody za bardzo do grzejników na piętro, czyli na dwójkę, a tutaj zamontowałem coś takiego, taki zegar najprostszy jaki może być, wygrzebałem go. On ma już trochę lat, także go wygrzebałem i ustawiłem co 15 minut będzie się włączała, 15 minut wyłączała. Tutaj ta pompa. Oczywiście jeśli temperatura tutaj spadnie, ustawię tak jak wczoraj na 40 stopni na grzejniki, to jest, jak już na buforze będzie 40 stopni, to się sterownik już nie włączy, żeby bufora nie rozładować do końca. I przekonamy się jutro, czy trochę dłużej ten bufor wytrzyma, czy też nie. No dobra, tu jeszcze się dopala. Także jeszcze myślę, że z pół godziny to na pewno się popali, ale już nie. Film nagram dopiero wtedy jutro i też jutro rano nagram film. Zobaczymy tutaj sytuację po paleniu sosną w tej komorze załadunkowej. Jak ta komora wygląda? Czy jest tam dużo smoły, czy nie? No dobra, także do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.